Charlie, tylko komodorowskie paciuloki siedzą na brzegu, jak jest taka fajna woda. Siemanko, z tej strony Elio Atari Retro Fan. Jak wiecie, wczoraj wróciłem z nadmorza i jeżeli ktoś z Was zastanawia się, czy warto urlop, na który czekaliśmy rok czasu, czy warto urlop, na który pracowaliśmy przez rok czasu w pocie czoła, czy warto ten urlop spędzić w towarzystwie trzech bab, no to nie musicie się już zastanawiać, albowiem odpowiedź brzmi oczywiście tak, warto, jak najbardziej warto, był to absolutnie fantastyczny czas, przynajmniej w moim przypadku. Poza oczywiście doborowym towarzystwem, tyle co mnie spotkało, dla mojej zdrowotności, tyle co mnie spotkało nad tym morzem, to po prostu nigdy. Ja jestem przeszczęśliwy. Te wielogodzinne spacery, te wdychanie jodu, no i przy okazji zwiedzanie wszystkich straganów po lewej, po prawej stronie niekończących się ulic, ale kto by na to patrzał? Moje niewiasty były przeszczęśliwe, że mogły te wszystkie wyroby RWR, czyli rzemiosła, regionalne wytwory rzemiosła. <laughs> Chciałem to płynnie powiedzieć, ale nie wyszło. Trudny ze skrót wybrałem. Regionalne wyroby rzemiosła, w tym wypadku z Chin, że mogły to wszystko pooglądać, pozwiedzać. Ale to jest mało tego. Wielokrotnie padało: Tomuś, tam obok, w sensie innego miasta, gdzieś tam w promieniu 5 km, na pewno mają inne i taniej. Także zwiedziłem jeszcze naprawdę kawał wybrzeża. Byłem w Mielnie, w Sarbinowie, w Ustroniach Morskich, w Chłopach i w masie mniejszych miejscowości, których nazw nie zapamiętałem, ale no, szczęście moich kobiet nie da się wycenić. Powiem wam, że nogi to już mi z Charlie wchodziły do dupy, bo żeśmy przed każdym tym straganem z tym barachło stali i po prostu czekali, aż one go tam 15 minut pozaliczają i przejdą do następnego. Ale kto by patrzał na ból nóg przy tak doborowym towarzystwie, przy tym jodzie w powietrzu, także to wszystko było nieważne. Okazało się również, że moja małżonka jest specjalistką do spraw morskiego BHP. Tylu wskazówek, które ona mi udzieliła odnośnie bezpieczeństwa na plaży i w falach, to w życiu nawet w internecie nie przeczytałem. W ogóle okazało się, że grożą tam mi straszne niebezpieczeństwa, jak są fale. Mogę zginąć, a nawet mogę się rozwieść, jak wejdę w te fale. Oczywiście wlazłem. <laughs> Słowa nie dotrzymała. Dobra, ale nieważne. Dobra. Bohaterem dzisiejszego odcinka jest gra Periscope Up. Jest to taka gierka zręcznościowa, w której wcielamy się w kapitana. Nigdy nie wiem, czy to jest okrętu, czy łodzi podwodnej, ale chyba okrętu podwodnego.
który musi wpłynąć do tajnej takiej bazy gdzieś tam koło Wielkiej Brytanii, bazy z pociskami nuklearnymi. Ta baza jest oczywiście pod wodą, z pociskami nuklearnymi, którymi zarządza jakiś taki wypasiony komputer, ale z tym komputerem coś się tam podziało, jakiś wirus czy coś i komputer chce wyszczelić te wszystkie ładunki nuklearne na cały świat i zrobić totalny rozpiździel nuklearny po prostu wszędzie. No i naszym zadaniem oczywiście jest powstrzymanie tego. Musimy wpłynąć do bazy, zlikwidować wszystkie tam takie śluzy, bo on pozamykał ten komputer, wszystkie śluzy, po prostu zabezpieczył się totalnie. Musimy te wszystkie śluzy pootwierać, dotrzeć do tego komputera i wprowadzić mu tajny, ośmiocyfrowy, zebrany wcześniej kod, który go po prostu wyłączy, dezaktywuje. Także misja jest bardzo ciężka. Gierka jest naprawdę spoko, zaraz ją zobaczycie. Tutaj jeszcze pragnę tylko nadmienić, że pojawiła się też wersja... Komodorowcy próbowali po prostu skopiować tą grę, ale im trochę nie pykło. <laughs> Trochę im nie pykło, bo po pierwsze pomylili tytuł, zamiast Periscope Up nazwali Up Periscope, może się bali tam posądzenia o jakiś tam plagiat czy coś. No i po drugie to im się troszeczkę wątki w grze pomyliły i trochę tak o czym innym i gra wyszła, ale to nieważne, to sobie tam zobaczycie na YouTubie. Dobra, zapraszam na bohatera dzisiejszego odcinka, jeszcze raz powtórzę, Periscope Up. Odpalam Atarynkę. Jeszcze zanim się gierka wgra, to Wam powiem odnośnie pogody, jaką miałem przez te 3 dni, bo byłem tylko 3 dni pełne nad morzem. Pierwszy dzień to świeciło tak, że nie szło wytrzymać. Glace mi zjarało totalnie, plecy, ręce, no tego nie widać na czarno-białym, ale jestem masakrystycznie zjarany. Drugi dzień widzieliście na tym szorciku, który Wam pokazałem. Czekajcie, bo zaraz będzie ekran tytułowy. Mamy ekran tytułowy. Drugi dzień widzieliście na szorciku. <laughs> No wiało niemiłosiernie, lało jak z cebra. To była rzeźnia, to chyba ten dzień właśnie wszyscy pokazywali. Natomiast trzeciego dnia było po prostu perfekcyjnie. Ja uwielbiam taką pogodę 19-20 stopni. Tak było, było zachmurzone niebo, nie było widać kompletnie słońca, nie paliło, nie grzało i był całkiem mocny wiatr, który dawał fajne fale i ja się bawiłem wyśmienicie, moje dziewczyny gorzej, ale one się bawiły na straganach. Dobra, ekranik tytułowy tutaj dupy nie urywa. 88 rok, troszkę by się postarali, kurde, daliby jakąś grafikę, ale niestety nie ma, naciskamy start. I na początku Wam szybciutko wyjaśnię, co jest na ekranie, o co chodzi w gierce, no i spróbujemy sobie zagrać. Gierka jest dosyć trudna. Znaczy ja już jestem wytrawnym graczem, bo już trenowałem, ja to tak będę płyn... Zresztą pokażę Wam, natomiast na początek powyjaśniamy. Mamy nasz statek, okręt podwodny, który tak popatrz, tak fajnie, taka animacja jest, że on się obraca. Z tym obracaniem trzeba uważać, jak jesteśmy blisko ścian, bo oczywiście wszystkie ściany nas... Widzicie? Widzicie? Patrzcie! I jestem daleko, wciskam w prawo i prawie dotyka. Trzeba uważać z tym obracaniem, bo możemy się rozdupcyć. Kontakt ze ścianą albo z tymi barierami, albo z tym prądem nas rozdupca. I teraz tak. Pod fajerem wypuszczamy taki batyskaf, trudne słowo komodorowcy, wypuszczamy batyskaf i on jest po to, żeby dostać się, tu jest akurat miejsce, to byśmy się mogli bez problemu dostać, gdyby ten okręt mógł w lewo, no to już nie będę się spuszczał, o co chodzi, ale generalnie do przedostania się do miejsc, które są jakieś takie ciaśniejsze, w których ten okręt nie wpłynie, albo jest na tyle, może nie jakoś super ciasno, ale na tyle ciasno, że ten obrót na przykład w pewnym momencie spowoduje, że tam pizdniemy w ścianę i się rozwalimy. No i tym batyskafem między innymi wpływam takie miejsca jak tutaj, żeby zdobyć klucze. Ten klucz jest oznaczony takimi cyferkami. Popatrzcie, tutaj jest brama numer 0 przy okręcie. Jak zbierzemy, to brama się usuwa. No i to jest taka główna zasada, jeżeli tutaj chodzi o otwieranie tych wszystkich śluz, które tutaj występują. Tych kluczy jest tam chyba 9.
Rozmieszczone są one w najróżniejszych miejscach. To nie jest tak, że wszystkie po kolei nam się będą wyświetlać i będzie łatwo, pięknie. Jak widzicie, ja to tak płynnie po skosie przełażę, ale to jest naprawdę wiele, wiele minut ćwiczeń w miejscu innym niż dom. Wy tak nie róbcie. Najlepiej pokonywać wszystkie te zakamarki tak góra, góra, bok, góra, bok, bo te skosy są bardzo zdradliwe. Na górze mamy po lewej życia. Tam są trzy takie te okręty, bardzo szybko to się kończy. Po prawej mamy też trzy, ale te batyskafy, bo batyskaf niezależnie ginie od okrętu. Na środku mamy miejsce na ośmiocyfrowy kod, który zdobędziemy. Te kody są ukryte pod takimi znakami zapytania. Na dole mamy powietrze, to jest taki ogólny czas, który mamy na wykonanie całej misji. A fuel, no to jest fuel. I jak się fuel, trójeczkę sobie bramę zbieram, czyli trójeczka gdzieś by się otworzyła. Natomiast fuel... I tu są strasznie zdradliwe takie szaro-grafitowe takie te zasłony, bo one czasami są kompletnie niewidoczne i po prostu można głupio zginąć. Teraz się zagadałem i musimy szybciutko popędzić tylko do jakiegoś kurde, zapominam o tym, do paliwa. Ale dobra, i teraz to się akurat ukazało wam, pokazałem wam, bo jak się zginie, no to paliwo się odświeża. Czekajcie, złapię? <laughs> Złapię, tak? No bo jeszcze jest jedna ważna rzecz, nie powiedziałem. Tym batyskafem nie skrolujemy ekranu. Możemy tylko operować, manewrować, pływać w zakresie tam pola widzenia tej łodzi podwodnej, czy też tam jakichś tych urządzeń sterujących. I tutaj są strasznie wkurzające te. To czasami jak pływamy na jakiś nowy rewir, to trzeba się chwilkę poczekać, czy coś się jakieś gówno nie wysunie z tych ścian, tak jak teraz. I poczekać na synchronizację, bo to nas po prostu potrafi zabić. No ale czasami jak nie zdążymy gdzieś tam dolecieć, nie zdążę teraz, nie zdążymy dopłynąć gdzieś tam do benzyny, bo nam się kończy, no to i tak zginiemy, ale mamy nowy zbiornik, nowy okręt i czasami wręcz trzeba zginąć, zauważyłem, żeby się... Uwaga, teraz polecę. No kurde, no nie otwiera się! Co za gówno, to... No i teraz... O! No i z paliwem, tak jak wam wyjaśniłem. Tutaj będziemy teraz mieli właśnie paliwo. Paliwa i tego znaka zapytania nie możemy zbierać naszym okrętem podwodnym. To musimy batyskafem, bo się po prostu rozdupcymy. A czy... Paliwo chyba też, na pewno nas rozdupcza znak zapytania, także popatrzcie, co się stanie, jak wezmę znak zapytania batyskafem i na górze się zrobiło 3. No i musimy cały ten kod zebrać. Oczywiście teraz początek jest dosyć prosty, no bo tam zebraliśmy, otworzyła się barierka, zebraliśmy, otworzyła się barierka, no ale za chwilkę zaczniemy, wam pokażę, mijać miejsca. Kurde, czy kurde! Bo się zestresowałem, czekajcie. <laughs> No i nie przelecę teraz, patrzcie, udupczy mnie. Nie, na styk przeszło, to się udało. Zaczniemy mijać miejsca, które są poblokowane tymi śluzami o numerach 6, 7, 8, a klucze do otwarcia będą gdzieś dopiero tam dalej, dalej, więc będziemy musieli przepłynąć jakiś ten duży, duży fragment tej całej planszy, no i wracać potem. No takie, no niebezpieczna misja po prostu się robi, ale to jeszcze nie wszystko, to jeszcze nie wszystko, ponieważ tutaj mamy takie miejsca, w których, kurde, no po prostu źle widać na graberze. No i kurde, no i rozdupca mnie, no bo Bo wam tłumaczyłem. Chodzi o to, że jak nas rozwali, tak chwilowo nieśmiertelnie się zniżamy. W gierkach jest to bardzo często praktykowane, ale tutaj ta nieśmiertelność się kończy błyskawicznie szybko i nas po prostu rozdupcza. Ale dobra, przekazałem wam wszystko poza jeszcze jedną rzeczą, więc teraz po prostu już, wiecie, już się natłumaczyłem, więc teraz patrzcie, jak tu się płynniutko przechodzi i chcę wam jeszcze pokazać to, co nas jeszcze będzie spotykać po drodze, a co jest konieczne do ukończenia tej gierki. Dobra, już wam teraz powiem. Są takie miejsca, gdzie są jakieś takie nuklearne, jakieś takie stanowiska, czy jakieś takie punkty zasilania. Nie pamiętam, jak to było w instrukcji, to jest taka lakoniczna bardzo instrukcja, ale musimy to też rozdupczyć. Rozdupczanie tego jest o tyle skomplikowane, że to jest osłonione taką barierą, której się nie da rozwalić, nie da się przez nią przepłynąć, ma tylko taką malutką śluzę, którą musimy zeszczelić właśnie. I się okazuje, że nasz batyskaf jest też uzbrojony w działko. Możemy strzelać. Ileś tych takich właśnie tych punktów, takich nuklearnych nazwijmy to, musimy właśnie rozdupczyć. Jak widzicie na razie po prostu jak już wam nie opowiadam, o co chodzi, to mi idzie płynniutko. Tutaj sobie pozbieramy. Wy tak nie kozaczcie, bo ja jednak te zakręty robię, bo to już tak jak mówiłem, dużo, dużo ćwiczyłem. Natomiast <laughs> tutaj zaryzykowałem. No widzicie, to gówno tam się... No No kurde, okulary mi przez was spadły. Ja pierdzielę, przecież by się roztłukły. Och, bo to jest stres. To jest stres. Lecimy jeszcze raz. Dobra. Tutaj mamy barierę drugą i tam jest klucz do jedynki, ale musimy najpierw dwójkę zdobyć, żeby do jedynki płynąć. No logiczna rzecz. Teraz popatrzcie, puszczamy sobie batyskafik. No za bardzo, za bardzo, czekajcie. O tak. Puszczamy sobie okulary mi spadły. Dobrze się nie rozbiły. Bierzemy sobie czwóreczkę. Tam już jak widzicie czwóreczka się odtegowała. I tu są właśnie takie miejsca, widzicie jak to. Tak poważnie, teraz jest całkiem sporo tych miejsc, w których nie jest to w żaden sposób zaznaczone, że takie gówno się wysuwa i to gówno jeszcze bardzo nieregularnie chodzi. To nie jest na przykład co 3 sekundy, co 5 sekund czy coś, tylko to tak różnie. Więc czasami trzeba poczekać, tak jak teraz i przepłynąć. Dobra, mamy czwóreczkę. Tej benzyny bym raczej nie... Ja ją teraz wezmę, bo i tak pewnie zginę za chwilę, ale jeżeli dopiero zginęliśmy, nam się napełnił bak, no to nie ma sensu brać tej benzyny z tego względu, że ona nam się jeszcze przyda podczas drogi powrotnej, jak będziemy jeszcze gdzieś jechać, włożyć klucz, ale nie, nie teraz, muszę poczekać na tamte te aż się... Dobra, teraz. Teraz. One zaraz znikną. Jest! Już, dobra, udało się. <laughs> Chciałem już puścić z nerwów kipada, nie? A to nie ten. No, czekajcie, bo jeszcze muszę dopłynąć do tej rzeczy, co wam chcę pokazać, żeby po prostu był komplet informacji o tej grze, a potem już mogę ginąć, bo w warunkach... W ogóle grałem save state'ami w miejscu innym niż dom. <laughs> I nawet z tym jest ciężko, nie? Tutaj też się takie gówno wysuwa, ale ono się wysuwa rzadko. I teraz trzeba spryt czasowy. Kurde, spryt czasowy trzeba zastosować. No ja pierdzielę! Znowu się nie udało. Ostatni, ostatni raz. Nie, bo ja po prostu muszę tam dopłynąć, bo to ja wam teraz puszczę muzyczkę. Przyspieszymy ten fragment, żeby go po prostu przepłynąć. Ja tam dolecę do tego miejsca i jeszcze wam tylko pokażę to strzelanie właśnie do tych nuklearnych stanowisk. Także dobra, <laughs> teraz już niektórzy gadają, a i tak będzie gadał. Nie, nie będę gadał teraz. Uwaga, wsiadam do okrętu i milczymy.
Dobra, jestem przy tym miejscu i teraz tak, tutaj musimy wypuścić naszego batyskafa i wszczelić się przez tą szczelinę, żeby rozdupcyć to kółeczko. Początkowo myślałem, że to jest w ogóle niemożliwe. Próbowałem, próbowałem, ale w instrukcji doczytałem, że to trzeba jednak rozdupcać i za którymś razem się da. Potem się sytuacja bardziej komplikuje, ja tam prawdopodobnie nie dopłynę, jak się patrzycie, ale na przykład jest piorun jest piorun, ten prąd zasłaniający tą szczelinę i trzeba czekać, aż prąd zniknie, że ta szczelina się w końcu... No robi się naprawdę skomplikowano. Tutaj na przykład jest jedno z tych miejsc, gdzie musimy wypuścić batyskaf, bo nie... Kurwa! Prawie, czekajcie, bo na przykład nie dostaniemy się tam statku. Czekajcie, bo pośpieszyłem się. No kurde, no nie w tym miejscu wypuścił. Gówno i tam widzicie, odjęło mi już, czekajcie. O, <laughs> tak po leku trzeba. Ja to chciałem tak na kozaka, ale jednak to trzeba <laughs> tak po pikselku. Joystickiem nie polecam grać, to tylko keypadem, bo to trzeba naprawdę po pikselu schodzić. To jest niby nie pixel perfect, ale ma takich sporo aspektów pixel perfect. I teraz jeszcze jest jedna... A! Nie możemy za mocno nacisnąć, wejść w ten łódź pod wodą, bo ona się wtedy obniży. To trzeba też uważać. Dobra, i teraz wracamy tam na górę, już mi się kończy benzyna, kończą mi się... Kurde życia! Ja pierdzielę, nie wiem, no i. No już myślałem, że mi... Dobra, jeszcze chwileczkę poczekajcie, to tam sobie, bo ja już jestem po prostu podenerwowany. Jeszcze tam sobie dopłyniemy, żebyście zobaczyli, co to nas czeka po prostu. No, tu nie ma się co śpieszyć. Po prostu lepiej wyczekać te momenty, aż to się wszystko poznika. <laughs> Jakie mam tętno, nie? Tutaj jest teraz taki moment, musimy popatrzeć na ten prąd i potem się szczelić, jak te dwa wyjdą. Uwaga, teraz jak te dwa wyjdą, to lecimy. Kurde, ciulnął mnie! Myślałem, że po prostu na milimetry będzie. O, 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 o. Dobra, udało się, bo już nie mam żyć. Teraz już nie mam żyć. Teraz sobie jeszcze batyskafik tutaj. No i tak wam już wszystko pokazałem, co chciałem. Może po prostu bonusowo się jeszcze gdzieś uda dolecieć, ale nie wiem. Zobaczymy. Czekajcie. Pyk, fuela se wziąłem.
Mi się do 4 cyfr udało dojść z save state'ami. <laughs> Także bez save state'ów to nie wiem, kto tą grę przechodzi. Na spokojnie, podpływamy. Czasami po prostu keypad też dwa razy zatrybi i się dwa piksele rusza i wtedy jest dupa. I patrzcie teraz tutaj ile jest. Tutaj jest do otworzenia szósteczka, do otworzenia siódemeczka. Tutaj się robi grubo, do szczelenia jest znak zapytania. Tu jest naprawdę masa rzeczy. Do szóstki to jeszcze dopłyniemy. Ale mam ostatnie życie, nie wiem, czy dopłyniemy. Czekajcie, tam jest ósemka. Tu jest też ciężkie do przejścia batyskafem. Trzymajcie teraz kciuki. Bo tu... Nie, batyskafy jeszcze mogą zginąć, bo mam 3 życia na batyskafach. Wow, to mi właśnie za dużo poleciało pikseli teraz. Jeden. Uwaga. Tu, w dół, w dół, bok, bok. Jest! Na milimetry. Czekajcie, <laughs> czekajcie, uda się, uda się. Nie... Znaczy teraz jakbym zginął batyskafem, to pół biedy, bo i tak on jeszcze ma życia. Dobra, udało się. Dobra, jesteśmy naprawdę całkiem, całkiem daleko już. Wy tak tutaj nie dojdziecie, bo to trzeba naprawdę dużo ćwiczyć. Tutaj kolejne miejsce, gdzie musimy rozszczelać. Nawet w miejscu innym niż dom to mi się parę razy pod rząd udało za pierwszym razem trafić. Na przykład teraz się uda, patrzcie. Nie. O, za drugim razem. Ale to jest nieźle, bo na początku strzelałem z 20, mi nie wychodziło. Tutaj jest ta wielka taka śluza, która się otwiera tak z dupy niesynchronicznie. Ciekawe, gdzie dopłyniecie. No kurde, już się ja czasami mam taki odruch, że chcę już puścić po prostu wszystko, że się wydupcę. Kurde, no dupa. No, mam nadzieję, że zachęciłem Was do tej fantastycznej gierki. Ta wersja na Komodorku jest zupełnie inna, jest to gra o czymś zupełnie innym, więc nie warto w nią grać. Zagrajcie w tą. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, hej.